Cześć widzowie, dzisiaj w tym odcinku będziemy skakać na trampolinie, którą dostałyśmy z moją kuzynką na Dzień Dziecka.
Dobra.
Moja kuzynka się nazywa Julka. Dajcie dużo łapeczek w górę i subskrypcji. I wpadajcie na kanał Julia Berent.
Dokładnie, wpadajcie. Macie link pod opisem.
Tak, macie link pod opisem. No, to teraz pokażemy, co umiemy. Start.
Słuchajcie, jednak nie możemy wstawić pod opisem, bo jednak zapomniałyśmy kanału, ale Julia Berent. Tutaj macie właśnie taką wyszukiwarkę i tam wpiszcie sobie Julia Berent, wszystko z dużej. I wtedy macie taki fioletowy J. I właśnie kliknijcie w to i tam wpadnie zaraz nowa piosenka. I teraz patrzcie, co umiem. Nie umiałam tego, moja ta kuzynka mnie nauczyła. Można teraz. Takie coś.
Tego też nie umiała? I tego też?
Tego też nie umiałam. Aha. I jeszcze to chcę wam pokazać.
I tego też nie umiała.
O kurde, nie udało mi się, poczekajcie.
Ja tego nie umiem, ale tata ją nauczył. Dobra, teraz moja kolej.
Okej.
Zmieniliśmy plany, raczej idziemy na dmuchaniec i będziemy na dmuchańcu. Jest zniszczony, ale to nic. Ło.
Ma parę lat.
Patrzcie, jak się zniszczył.
No. Bo jakiś bachory, bo tam jakiś kaszojot teraz tam skacze.
Tak. Właśnie.
Teraz idzie do nas kaszojot.
To prawda.
Kaszojot się zbliża.
W tym odcinku zjadę ze zjeżdżalni, z której
Ale tak rodzice nie zauważyli.
moja kuzynka się boi zjechać. Nie wiem, jak to możliwe, bo ona jest niska. Więc zjeżdżam. Ona się boi.
A, boję się.
Boję się, że nas zaraz rodzice przyłapią. Zatrawiamy.
Prawda? Bo oni nam nie pozwalają skakać na tych dmuchańcach, ale są w chacie, więc chyba nie zauważą, jak sobie poskaczemy.
No. No.
Uhu! Dobra, są raczej.
Przyszli po nas.
To prawda, przyszli, bo mamy iść do domu.
Bo zobaczyli przez okno.
Tak, bo mieliśmy iść do domu 2 godziny temu, ale zmieniliśmy zdanie i nie chcieliśmy i zostaliśmy. Więc pewnie do nas przyszli, bo już 4 godziny minęły. I ja zjeżdżam ze zjeżdżalni, z której ona się boi zjechać. To tak, zjeżdżamy. Dobra, żeby mnie rodzice nie zauważyli. Czekajcie. Zjeżdżalnią uważaj.
I właśnie po nas przyszli. Tam stoją.
Prawda. Czekajcie chwilę. Wcale nie stojesz. Nie! Dawaj, skaczemy. Jeszcze chwila!
Kryj się, kryj się, kryj się.
Dobra, może jeszcze pójdziemy razem na lody, jak nam rodzice pozwolą.
Dokładnie.
Bo mnie już mama woła, bo musimy iść do domu. Ja nie chcę iść do domu.
Nasz dom jest tam. O.
To prawda. My jesteśmy na ogródku.
I mam... Dokładnie. O, tam jest nasz domek, zobaczcie. Tam, gdzie jest ta antenka.
Nie będę im domu pokazywać, weź.
<laughs> Dobrze. No, ja przyszłam tej w gości.
Dobra, no to w tym odcinku to będzie na tyle. Może jeszcze pójdziemy na lody, to też nagramy odcinek, więc pa pa, pożegnaj się.
Pa.